Witajcie. Mamy tu wypisanych kilka cyfr. Tutaj mamy miejsce, gdzie chcemy wpisać sumę. Możemy tutaj użyć kreatora funkcji. Klikamy w tym celu skrót klawiaturowy Ctrl i F2. Otwiera nam się kreator. Możemy tutaj w miejscu, gdzie nam miga kursor, to jest szukaj, możemy sobie tutaj wpisać na przykład suma, wybrać sobie tą sumę i tutaj możemy kolejne komórki wstawiać, po prostu je wybierając. A możemy wpisać albo tutaj wybrać zakres w ten sposób. Inną opcją jest wpisanie tutaj jakiejś wartości, na przykład zmienić sobie na A2. Tutaj cały czas, jeżeli zmienimy na A3, zmieni nam się wynik. Tu zawsze nam się wypisuje wynik. Jeśli klikniemy OK, to ta funkcja wstawi się tutaj. To by było na tyle. Dzięki, heja!